Cześć, witam was w kolejnym odcinku z C S A oczywiście. Jestem świeżo po nagraniu openingu. To chyba nie muszę nic pokazywać, to wygląda jak gówno. Aczkolwiek, yy, właśnie, bo chciałem sobie zamienić. Yy, i teraz to bardziej pasuje. Yy, w tym odcinku chciałem wam pokazać mój ekwipunek w C S-ie. Dla ciekawskich, dla mnie, czy po prostu, nie wiem, kogoś to interesuje, czy nie. Yy, pokazuję. Dla mnie to jest dosyć prosty materiał do zrobienia, a już, że tak powiem, mam mój ekwipunek na e, zakończeniu, ukończeniu. Jak widzicie, on jest głównie biały, z różnymi pastelowymi kolorami, ale dobra, no to co? Agent, oczywiście, mm, moim zdaniem najlepszy agent y, po stronie C T, brazylijski pierwszy batalion, no, on wygląda zajebiście. Ale no to co? co? Rękawiczki morskie w stanie field tested. Tak, po testach bojowych. Nóż motylkowy w stanie po testach bojowych również, ale no to zajebiście fituje do rękawiczek. A oto i szybki konkursik dla was, jest to Glock osiemnaście Neonoir po testach bojowych. Jeśli chcesz go wygrać, no to co? Zostawiasz lajka, komentarz jest pod tym filmem, suba i tyle. Powodzenia wszystkim. Mam jeszcze Zeusa, a, ta, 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 no, tego co mi wyleciał. E, Smocze chrapanie, biały, zajebisty jest, również z takimi pastelowymi kolorami, do mnie e, pasuje bardzo do ekwipunku. No i tak, U S P no to co, Print Stream, moim zdaniem jeden z lepszych U S P-ków, w szczególności jak ja mam biały ekwipunek. Tutaj mam takiego krawcika, e, że ta lufa, że tak powiem, wygląda całkowicie troszkę inaczej. Moim zdaniem lepiej. Ten naklejki kosztują po cztery grosze, więc jeśli ktoś ma print streama, możecie sobie odgapić ode mnie. To są naklejki Fluxo z Paryża, e, oczywiście brokatowe. Berety, słodkie aniołki, pastelowe, fajne, więc pasują do ekwipunku. Petka Asimov, no tutaj nie ma zbytnio nic do gadania. pięć siedem Baś, no jest śliczny, animowany, śliczny, znaczy animowany, no wiecie, o co mi chodzi, jest zajebisty. Oczywiście jeszcze mam Digla, y, też łańcuch znaków, tutaj z takim ustawieniem y, Fluxo. Tutaj oczywiście Nowa, ja jestem fanem Nowy ogólnie. Yy, wcześniej miałem tą Wurst Hole, teraz mam z openingu Rising Sun. No wygląda ślicznie moim zdaniem. Taka dosyć clean, zajebista. Jeśli ktoś używa, to możecie brać, skorzystać. Zgraja potworów, wziąłem go, bo jest pastelowy. Yy, czy gram pompą? Nie przyznaję się do tego.
Oczywiście U M P czterdzieści pięć Neo Noir, y, fabrycznie nowa, jeśli dobrze pamiętam. Tak, fabrycznie nowa. No słuchajcie, jeden z lepszych skinów do U M P-a do chyba pięćdziesięciu złotych. Więc jeśli ktoś gra U M P-em i ma, chce kupić skina, kupcie go. No on wygląda w gierce super. Patrzcie, on wygląda świetnie w gierce. Więc jeśli chcecie, to go bierzcie, możecie sobie go kupić. E, Wektor ataku dosyć świeży. Nie, nie świeży, za-, no nieważne, prosto z fabryki. Oczywiście również pastelowe, więc ym, pasuje to do mojego ekwipunku. Arktyczny trójbarwny, no, ze względu na to, że ma po prostu dużo bieli. Czy on mi się jakoś super podoba? No nie, ale po prostu pasuje do ekwipunku. E, słonecz, schemat metra. Biały, super fajny. Naha Industries, chyba w prosto z fabryki, tutaj jakieś naklejki, Sergiej i jakaś inna jeszcze naklejeczka, nawet nie pamiętam z czego. Oczywiście M K, łańcuch znaków, e, tylko będę jeszcze robił ten mój tłumiczek ukochany z Fluxo. A U G, uważam, że za taką cenę to jest naprawdę kolorowy i fajny A U G. On jest za około chyba sześćdziesiąt złotych, ale no wygląda świetnie moim zdaniem, w szczególności w gierce. E, no, jeśli ktoś gra, ja akurat czasem mi się zdarzy zagrać, więc, e, mam tego skina. A W P Krakow, e, w stanie minimal wear, no cóż, barwny, biały, pastelowy, lekko różowy. Pasuje do mojego ekwipunku jak ulał. E, po stronie C T mam Glocka Neonori, aczkolwiek poluję na tego Shinobu, aczkolwiek nie wiem, wydaje mi się, że pasuje dosyć ładnie do reszty ekwipunku. Petka tutaj to pokazywałem, teczek, bambusowy las, aczkolwiek będę zmieniał na wybielenie najprawdopodobniej, zobaczymy jego cenę. E, nowe, podmienia oczywiście, to nie będę pokazywał. Mac dziesięć jest ten neonowy jeździec w stanie prosto z fabryki. Też jeden z lepszych moim zdaniem skinów do Maca dziesięć. E, Bizon, wysoka stawka. Czy, no Bizonem aż tak nie gram, ale wziąłem sobie dla sportu. I Galil, Ultrafiolet Phoenix w stanie prosto z fabryki. No jest śliczny. Jest naprawdę śliczny ten skin. Fajnie się w gierce prezentuje. Jeśli ktoś by chciał i ma lekko większy budżet, to możecie brać i korzystać. Pamiątka rodzinna, kałaszek. W stanie Battle Scarred. I nie bójcie się stanu Battle Scarred. Moim zdaniem on wygląda o wiele lepiej, jak jest właśnie tak potłuczony, niż jak jest fabrycznie nowy. Moim zdaniem to zajebiście wygląda w stanie, y, Battle Scarred. Więc korzystajcie. I A W P już pokazywałem, i agencik. Oczywiście jest to Daryl spłukany. I to wszystko. Tyle mam w ekwipunku. Znaczy w sumie, w sumie nie mam tyle w ekwipunku, ale co by tam na to patrzał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!